Cześć, dzisiaj w odcinku będę odsadzał źrebiaki, bo już tam oni mają po 6 miesięcy i trzeba odsadzić od kobył, żeby kobyły mieli lżej na następne potomstwo. No i no to co, idziemy, będziemy wyprowadzać. Chodź oka. Chodź oka. Chodź mała. O, chodź tu. Chodź tu. Głowę. O idź. O idź no. Nie tu. O. O idź.
O. O, chodź. O, dobra, na razie przywiążę, żeby nie wyszła. Idziemy po resztę. O. Mały. Ciekawe, czy sami wychodzili. O, pionek, odsuń się. Idź stąd. No, idź stąd. Chodź. O, chodź mała. O, pionek, odsuń się. O, no idź. Stój. Pionek, odsuń się. Chodź. O, chodź.
Gdzie? Ale cię muszę za kobyłą prowadzić, no. Dobra, bo to szybciej chyba, jak za kobyłą pójdziesz. No to raz. O, idź stąd. O, blada, odsuń się. O, pionek. Wyjdź. No. O. O, wychodź. Chodź. O. Ja ją odprowadzę z powrotem, bo to ona w tym roku źrebiaka nie miała, to na pewno nie jej. O, jeszcze jej ten, córka akurat przyszła. Się wymieniła. Znaczy trzeba byłoby ten, by źle wprowadzić. Opa. Mamo, weź przytrzymaj, ja otworzę, to może akurat wejdą tak o, bez tego. Nie no, do tyłu raczej nie pójdą. O nie, chodźcie. O. Tak. O. No idź. No, kasztan. O idź. Ty ciekawy to. O idź, mały. No. No mały, idź, ciekawy ty. O, idź. No.
O. No idź i ty. O. Czekaj, przej. Jeszcze źróbeczki pogonię. No idź, mała. No idź, idź, idź razem do nich. Hop. No chodź, idź tam. O. No idź tam na miejsce. No, mała, idź. Hop. No mała, ty pierwsza. Hop. O. O. No. No idź. No. Hop. No nie, tu. No, hopla. Hop. Nie. O. O, i jeszcze tylko dwie się zostało źróbki. O. I jeszcze tylko dwie źróbki się zostało i będzie wszystko na razie. O. Widzisz, o, jedną kobyłą więcej przyprowadził niż tego źrebiaków. Chodź, powoli, Angie. O, Angie, chodź do siebie. O. O, Angie. Hoplaj. Do siebie. No, o, idź dalej. Hopla. Chodź, ja już możemy zostawić. Jeszcze od perły i od bladej. O, ta reszta od perły.
No, Angie, odsuń się. Chodź, perła. Chodź, na razie uwiążę. Pójdę źrebiaki przy konie do ciebie. Perełka. No, idź. No idź. Hop. O, i ty idź. Może razem pójdziesz, nie no się wyprowadzać jeszcze bladej. No. O, idź, mała. No, no. No stój, perełka. Mała. No wyjdź. Chodź. O, mała. Hop. Chodź, perełka. Chodź, perełka. Tu. Nie chcę się słuchać. O ty. O, poszła. Kurde, już na tyle duża, że nie idzie i nie chce iść za matką, trzeba kantarek zrobić. I zaprowadzić powoli jakoś. Chodź, perełka. Ty wredna. Stoj.
Pionek! Uspokój się. Pionek. O ty. No mała, idź tam pod wiatę. No to. Rida, gdzie ty stoisz? Chodź. Idź stąd mi. Pionek, odsuń się. Albo stój. Się nie ruszaj. Stoj. O kur... Prosto.
O.
Gdzie pionek?
Nie, pionek, ty nie, zostajesz się. Chodź, Perła. Ale masz upartą córkę? Nic się nie chce słuchać. W przeciwieństwie do ciebie. Chodź, potrzymasz kobyłę? Co? Teraz spokojniejsza? Idź, Jurka, zapyniać ją. Tak, ja tu popilnuję. O. Het, het, he. No, czempiony. Do kąta. No idź, Jurka, zapyniaj. No jak nie? No idź, no toś tyle miejsca. Ty nie uspyniasz ani nic, no. O. No idź. Hop, hopla. No do góry nogę. O, widzisz? O, widzisz, mądrzejsza niż pomocnik. No jeszcze pilnuj, bo jeszcze jedna. O. I to będzie na tyle w tym odcinku, bo tu ten, trochę tak niebezpiecznie jest ten chodzić tam i to niby łatwe, ale tam wiadomo, jak się rozdziela matkę od córek, czy tam synów od matek, to ten, no to jest tam trochę agresywne się robią. No bo tu <coughs> z tego trzeba zakończyć tego, bo żeby dla operatora nic się nie stało, nie bez tego, żeby nikt żadna nie kopnęła, ani nic nie zrobiła. No i ten, zostawcie suba i zapraszam na następne filmy. O, chodź, perełka.